Dzisiaj zobaczymy, w jaki sposób wykonać ciekawy napis 3D przy użyciu narzędzi do edycji brył w programie ARC+EVO. Rozpoczniemy od narysowania linii pomocniczej przechodzącej przez środek układów współrzędnych. Przypomnę, że współrzędne oddzielamy spacjami, czyli w tym przypadku 0, spacja 0, spacja 0. Z menu wybieramy ikonę tekst i wpisujemy pierwszą literę A w określonym miejscu na linii pomocniczej. Możemy skorzystać ze skrótu klawiszowego Alt-T i wpisać kolejną literę. I postępujemy tak kilka razy. Narysowana linia pomocnicza pozwala nam na równe ustawienie liter. Następnie linię usuwamy, potwierdzając polecenie lewym przyciskiem myszy. Skorzystamy teraz z funkcji zamiany liter, w zasadzie czcionki TrueType na bryły i po kolei wskazujemy każdą literę. W aksonometrii wygląda to właśnie tak. Litery leżą na płaszczyźnie XY. Możemy obejrzeć bryły w trybie Solid. A teraz przełączymy tryb roboczy i Solid jednocześnie. Będzie nam łatwiej pracować. Zaznaczamy cały tekst i obracamy go względem osi X na płaszczyźnie YZ. Wskazujemy oś obrotu i wpisujemy kąt 90 stopni. Klawiszem Enter potwierdzamy obrót bez kopiowania elementu. Wybieramy teraz z naszego wyrazu dwie litery, literę A i literę E. Resztę liter tymczasowo ukryjemy, żeby łatwiej się pracowało, żeby ekran był bardziej czytelny. Włączamy tryb geometryczny do pracy, żeby mieć więcej miejsca na ekranie. Zaznaczamy literę E, ponieważ będziemy chcieli ją obrócić o 90 stopni względem osi X. Wybieramy polecenie obróć na płaszczyźnie XY. Wskazujemy punkt przechodzący przez oś obrotu i wpisujemy wartość 90 stopni. Teraz przesuwamy literę E w taki sposób, aby pokryła się ona w przestrzeni z literą A. Ponieważ będziemy szukali części wspólnej obu brył, muszą się one dokładnie pokrywać w przestrzeni. Skorzystamy teraz z narzędzia operacji logicznych wykonywanych na bryłach. W tym przypadku interesuje nas poszukiwanie części wspólnej obu brył, które zajmują to samo miejsce w przestrzeni. Z menu Bryły wybieramy ikonę Przecięcie i wskazujemy obie bryły. Przypomnę, że potwierdzamy lewym klawiszem myszy, negujemy wybór środkowym klawiszem lub rolką. Program znalazł część wspólną obu liter.
Pozostaje nam teraz wykonanie podobnej operacji dla wszystkich elementów naszego projektu. Wracamy do trybu projektowania. Odkrywamy ukryte tymczasowo elementy i pracujemy dalej. Wybieramy literę R i V. Postępujemy teraz analogicznie, czyli przesuwamy literę V w miejsce litery R, aby poszukać ich części wspólnej. Wciskam klawisz F11, czyli uruchamiam polecenie przesuń. Skrót Alt-M to polecenie rozciągnij. Wszystkie polecenia można oczywiście znaleźć w głównym menu programu. Widzimy już, że obie litery zajmują to samo miejsce w przestrzeni. Pozostaje wykorzystanie polecenia przecięcie. Wskazujemy obie bryły i program wykonuje za nas ogromną pracę. Skrót klawiszowy F10, czyli wybór ramką elementów do grupy wyboru. I ponownie powtarzamy czynności.
Znajdujemy część wspólną liter C i O i zostaje do opracowania ostatni znak. Rozstawiamy litery w przestrzeni i już możemy oglądać bardzo ciekawy efekt. Możemy jeszcze zobaczyć napis w wewnętrznym module renderującym. Jeśli ktoś ma uwagi do filmu lub chciałby zobaczyć inne konkretne narzędzia programu ARC+, śmiało proszę pisać w komentarzach. Dziękuję bardzo za uwagę i do następnego odcinka.